Hej mordeczki, witam was w kolejnym odcinku z G cztery Skins. A słuchajcie, na starcie kod promocyjny, pamiętajcie o tym, ty, o my, a sy, sy, ty, bo wpisując ten kod wspieracie mnie, wspieracie siebie i możecie zgarnąć darmowe skinki. Ja nie kłamię, słuchajcie, ponieważ jak używacie kodu, to macie darmowego Milspeka, taką skrzyneczkę sobie ją otwieracie, macie teka. No teraz gówno akurat, ale teraz. Famas, no też gówno, no ale teraz. No też gówno, kurde, chciałem zrobić fajną tutaj fajny urywek, no ale teraz U S P za cztery złote, więc naprawdę warto. I mamy siedemnaście tysięcy nowej waluty, więc przetestujemy sobie wszystkie tutaj zdrapki, nie zdrapki, więc myślę, że pierwsze tutaj kilka tysięcy wyznaczymy sobie na te wszystkie tutaj zdrapki. Okej, okej. No, to jest najlepsze, no to jest najlepsze, ale bywały lepsze tutaj. Kurde, no powiem wam, że do tych zdrapek jeszcze wrócimy. Lecimy do generatora. Do generatora chciałbym przeznaczyć pięć tysięcy. Ale generator! Yo! O, trochę internet mi tu szwankuje chyba. Patrzcie to. Zegar, normalnie Stranger Things. Dobra, daliśmy pięć ka i tu nam generuje, słuchajcie, i tu nam wygenerowało sto czterdzieści pięć złotych. Ej! Ej, to naprawdę sporo. Jeszcze do boostera chciałbym polecieć. Do boosterika yy, trzy złote, yy, trzysta osiemdziesiąt kosztuje, zobaczmy boostera. I czy nam siądzie? Yy, z trzech złotych, co nam się tutaj... No, nie siadło. To weźmy, zróbmy jeszcze to, żeby siadło. Albo jeszcze raz sobie zaryzykujmy tego skina. Może teraz siądzie? No i teraz siadło, super. Te boostery są spoko na większą ilość, ale my wracamy do zdrapek. Resztę, czyli te sześć ka przeznaczamy na zdrapki właśnie. Tylko weź się tutaj zresetuj. Wygeneruj nowe. I otwieramy zdrapki po tysiąc jedną. Lecimy jedno po półtorej tysiąca, ale za tysiaka gówno, a za półtorej już takie dobre. Lecimy za dwa tysiące. No i lecimy za pięćset trzy. Ej, no porównując zdrapkę za tysiąc, a za pięćset to jest inny wymiar. Poza tym, jak mam być szczery, to już z generatora lepiej on dało, bo tu wydaliśmy sześć ka, a mamy niecałe trzydzieści złotych, nawet nie. Więc słabiutko. Jeszcze żeby jakiś tutaj fajny profit z tego zrobić, to myślę, że upgrader musi wlecieć. Yy, no, coś takiego dwadzieścia procent. I zobaczmy. No, przekręciło, przekręciło, więc może kontrakt nam odda. Kontrakt. Lecimy taki grubszy kontrakcik to już, bo tu mamy tego skinka. Ale powiem wam, że event, event spoko, event spoko, a tu więcej już nie możemy dać, to kurde, po co ja te słabe dawałem? Dawaj mi te lepsze. Yy, możemy mieć czterysta naj... więcej. Daliśmy sto siedemdziesiąt złotych, mamy czterysta złotych. Nie no, takie odcinki to ja kocham. Ja się z wami żegnam. Widzimy się, słuchajcie, dzisiaj. Yy, dzisiaj o godzinie siedemnastej, tak, siemka.